Pewien starzec pustelnik, przebywając na pustyni, sądził o sobie, że jest doskonały w cnotach. Prosił więc Boga, by wskazał mu, na czym polega doskonałość duszy, a on to wykona. Bóg, chcąc upokorzyć jego mniemanie o sobie, rzekł do niego: idź do owego archimandryty i uczyń, co ci poleci. Owemu zaś archimandrycie objawił, zanim on przyszedł: oto idzie do ciebie pustelnik, powiedz mu, by wziął bat i udał się paść swoje świnie. Starzec przyszedł, zapukał do drzwi i wszedł do owego archimandryty. Pozdrowili się i usiedli. Pustelnik, który przybył, powiedział: powiedz mi, co mam robić, abym się zbawił. Tamten rzekł: uczynisz to wszystko, co ci powiem. Tak, odpowiedział. Wtedy rzekł mu: weź bat i idź paść świnie. Ci zaś, którzy go znali i słyszeli o nim, gdy zobaczyli, że pasie świnie, mówili: czy widzieliście tego sławnego pustelnika? Oto serce jego otępiało i demon go opętał. Pasie on świnie. Bóg, widząc jego pokorę, że wytrwale znosi ludzkie obelgi, polecił, by wrócił znowu na swoje miejsce.